Trudno sobie wyobrazić gospodarkę rynkową bez reklam. Wydaje się, że otaczają nas ze wszystkich stron, na wszystkich możliwych kanałach i nośnikach, ale wrażenie chaosu jest tu tylko pozorne. Ich umiejscowieniem we właściwym miejscu i czasie zajmują się pracownicy agencji reklamowych, w tym technicy reklamy. Bartosz Lenert jest założycielem i właścicielem agencji reklamowej Laboratorium Strategii Marketingowych trzysta sześćdziesiąt.
Laboratorium Strategii Marketingowych trzysta sześćdziesiąt. W swoje ramy ma tak naprawdę wpisane, że jest domem mediowym, ponieważ jako broker zajmujemy się zakupem mediów. E, druga kwestia, <laughs> agencja interaktywna, czyli, czyli wszystkie te działania, które są związane z digital, z digital, z digital media. Jesteśmy agencją S E O, jesteśmy agencją AdWords, jesteśmy agencją strategiczną.
W Laboratorium Strategii Marketingowych trzysta sześćdziesiąt pracuje także Adrian Maćkowiak.
Przede wszystkim e, próbuję dotrzeć najpierw do tego klienta, spotkać się z nim, poznać go tak, w taki sposób, żeby on też zrozumiał, co tak naprawdę może zyskać dzięki współpracy z nami. Um, a później oczywiście już przeprowadzenie zlecenia, stały kontakt z klientem.
Michał Lamparczyk jest w agencji Mediaplanerem. Oprócz mediaplanerów w agencjach reklamowych i domach mediowych pracują media buyerzy, czyli osoby odpowiedzialne za zakup powierzchni reklamowych i czasu antenowego w imieniu klienta. W małych agencjach obie te funkcje wykonuje nieraz ta sama osoba.
Dla, dla klientów naszej agencji planuję, gdzie powinni się pojawić. W naszym przypadku akurat w internecie, bo nasza agencja się skupia głównie na, na, na reklamie w internecie. Gdzie powinni się pojawić ze swoją reklamą, żeby jak najlepiej trafić do, do swoich odbiorców, do swojej grupy docelowej i potem te, po zaakceptowaniu oczywiście tego planu przez klienta, te, te media dla nich, dla nich zakupuję po jak najlepszych warunkach.
W agencji reklamowej nie tylko planuje i kupuje się media, ale także przygotowuje strategie marketingowe dla klientów.
Ja muszę wiedzieć, co mój klient potrzebuje i w tym momencie wkraczam ja. Ja, moje strategie, czyli panie Romanie, Na przykład, żeby zwiększyć sprzedaż, trzeba zrobić to, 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 to i to. I na tym polega moje zadanie.
Strategia jest najpierw, tak? Bo strategia określa nam właśnie to, jeżeli klient wie, do kogo chce trafić, to jakby strateg pomaga mu określić, w jaki sposób powinien to zrobić, a jeżeli nie wie, to jakby pomoże, pomaga mu dookreślić, że ma konkretny produkt i do kogo on powinien z tym produktem po, powinien trafić. I wtedy jakby w porozumieniu ze strategiem wkraczam ja i my tutaj razem jakby w porozumieniu planujemy, gdzie, gdzie najlepiej byłoby się pojawić, żeby, żeby do danego, do danego klienta trafić.
Co szczególnie przydaje się w zawodzie technika reklamy?
Trzeba być wygadanym, <laughs> trzeba potrafić kombinować tak naprawdę, bo to jest, to jest dosyć ważne i odnaleźć się w każdej sytuacji.
Umiejętności, tak jak wspomniałem, na pewno, na pewno analityczne, tak? Czyli, e, czyli analiza podanych mi danych, e, tudzież te wszystkie operacje właśnie na, na budżecie klienta, czyli jakby rozplanowanie tego, jaką część budżetu powinien wydać na co. Plus jeżeli chodzi o zakup mediów, to na pewno umiejętności negocjacyjne, bo, bo jakby ja kupuję za, za klienta media, więc muszę to robić jak, na jak najlepszych stawkach.
Klienci w większości znają temat, wiedzą, wiedzą jak to wygląda i dostają pewnie mnóstwo propozycji z różnych stron. Więc po prostu trzeba, trzeba umieć sprzedać siebie jako, e, jako współpracownika.
Technik reklamy może pracować w agencji reklamowej, dziale marketingu firm, biurze promocji instytucji i jednostek samorządowych i państwowych.
Większość czasu to jest praca biurowa i jednak praca przy komputerze i telefonie. Um, ale oczywiście, y, oczywiście cały czas ten kontakt z klientem musi być też osobisty, więc czy pierwsze spotkanie, czy kolejne spotkania, musimy się spotykać z naszymi klientami, więc często oczywiście zapraszamy ich do nas do biura, ale też oczywiście często my do nich e, się udajemy, wiesz, żeby dogadać y, już konkretne, konkretne realizacje. Nie?
Można też, jak Bartosz Lenert, pracować we własnej firmie.
Stworzyłem miejsce, gdzie, gdzie wszystkie te szalone, zwariowane pomysły e, w efekcie późniejszym poukładane e, mogą, mogą sprawić, że, że, że nasz klient jest zadowolony. Możemy wymyślać szalone rzeczy, e, a możemy również przełożyć to na bardzo fajny efekt biznesowy. I tak naprawdę to jest clue, to jest, to jest clue tego, tego wszystkiego, dlaczego założyłem tą agencję, żeby, żeby dobrze się bawić i żeby robić kawał dobrej roboty.
Komputer z pakietem biurowym, telefon, kalkulator to podstawowe narzędzia w pracy technika reklamy. Do tego dochodzą programy do monitorowania kampanii w mediach elektronicznych, programy graficzne do tworzenia i obróbki banerów i innych form reklamy internetowej. W przypadku działań reklamowych w internecie każdy rok przynosi nowe narzędzia.
Kiedyś był Google Analytics do monitorowania tych wszystkich działań w internecie. Teraz już mam ad serwerów kilka, czyli od, od działań na urządzenia mobilne, jakiś iBillboard, jakiś Way to Traffic, Millward Brown.
Pracownicy branży reklamowej podkreślają, że choć praca, którą wykonują, bywa ciężka, przynosi dużo satysfakcji.
Jeśli chodzi o mnie, to jest po prostu zadowolenie z pracy i, i fakt, że, że wiem, że, że, że klienci nas bardzo fajnie rekomendują i, i, i to jest wyznacznik, że, że ktoś mówi, kurde, panie Bartku, pańscy pracownicy są mega, mega w porządku, z panem też się świetnie pracuje, bądźmy na ty, róbmy nowe tematy. To jest dla mnie wyznacznik sukcesu.